Bardzo dziękuję tutaj za to pytanie, bo wkradł się chyba jakiś błąd pisarski. W zakresie tej uchwały mieliśmy dosyć blisko stawki maksymalnej. W związku z tym, że minister finansów podniósł te stawki maksymalne o 0,9%, a my nasze stawki o średnio 3%. Dlatego w pozycji paragrafu pierwszego ustęp 2 literka D powinno być 4,68 zł. Znaczy jeszcze mniej, więcej niż w zeszłym roku, ale mniej niż w projekcie uchwały, który dzisiaj Państwu przedstawiamy.
Mogę?
Proszę bardzo, pan Krzysztof Fedon.
Panie Damianie, szczerze mówiąc, nie było to moją intencją, bo ja, gdyby była możliwość, uważam, że ta stawka powinna być wyższa, ale gdyby ten błąd się wkradł i byśmy przekroczyli, to byśmy musieli jeszcze raz sesję zwoływać i naprawiać swój błąd. Także to nie, że tak było. Ja myślałem o wyższej stawce. Dziękuję.
Stawka maksymalna w zeszłym roku była 4,63 zł. Po waloryzacji tej stawki o wskaźnik 0,9 wychodzi 4,68. Natomiast rozumiem, że Pana pytanie dotyczyło tego, dlaczego te stawki są o tyle niższe aniżeli w przypadku działalności gospodarczej niezwiązanej z usługami zdrowotnymi. No tak minister finansów, tak ustawodawca tutaj reguluje. Tak samo proszę zwrócić uwagę, że w pozycji, gdzie mamy obrót materiałem siewnym, wówczas są tutaj traktowane jako inne stawki, a również jest to przecież działalność gospodarcza.
To jeżeli mogę odpowiedzieć na pytanie pana Ferdona i o kontekst, to tutaj tylko dopowiem, że ze skargi konstytucyjnej miasta Kołobrzeg bodajże, Trybunał Konstytucyjny w minionym miesiącu bodajże tą sprawą się zajmował, oceniając zgodność z konstytucją takiego rozwiązania, które poróżnia podmioty prowadzące działalność gospodarczą w ten sposób, że niektóre z nich preferuje właśnie niższą stawką w podatku od nieruchomości. Trybunał nie doszukał się tutaj, oceniając takie rozwiązanie ustawodawcy, naruszenia przepisów konstytucji.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Kto z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały nr 40/317 w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości? Proszę podnieść rękę do góry.
Panie Przewodniczący, ale to zmieniamy stawki.
No tak przyjmuję, że po wyjaśnieniach 4,68, tak?
Tak?
No. Jeszcze raz, kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. 14. Kto jest przeciwny? Nie widzę, kto się wstrzymał. Przy jednym głosie wstrzymującym uchwała została przyjęta. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych. O zabranie głosu proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu 10 ust. 1 i 2 ustawy z 12 stycznia 1991 roku o podatkach i opłatach lokalnych i artykułu 18 ust. 2 punkt 8, artykułu 40 ust. 1 i artykułu 41 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1 ust. 1 określa się stawki roczne podatków od środków transportowych dla środków transportowych wyprodukowanych przed rokiem 2000 w wysokości. Jedynka od samochodów ciężarowych i tutaj mamy trzy progi ładowności. W pierwszym 572 zł, w drugim 683, w trzecim 983 zł. Punkt drugi od ciągników siodłowych i balastowych. W pierwszym progu ładowności 1051 zł, w drugim 1242 zł, w trzecim 1528 zł. Punkt trzeci od przyczep i naczep, o których mowa w artykule 8 punkt 5 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, które łącznie z pojazdem silnikowym posiadają dopuszczalną masę całkowitą od 7 ton i poniżej 12 ton, z wyjątkiem związanych wyłącznie z działalnością rolniczą prowadzoną przez podatnika podatku rolnego 329 zł. Czwórka. Od autobusów, o których mowa w artykule 8 punkt 7 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych o ilości miejsc do siedzenia mniejszej niż 30 1528, równej lub wyższej niż 30 1932 zł. Ustęp drugi. Określa się stawki roczne podatku od środków transportowych dla środków transportowych wyprodukowanych w 2000 roku i nowszych w wysokości. Jedynka od samochodów ciężarowych w pierwszym progu ładowności o dopuszczalnej masie całkowitej 491 zł, w drugiej 546, w trzecim 818 zł. Dwójka od ciągników siodłowych i balastowych. Pierwszy próg masy całkowitej 861, drugi 1051, trzeci 1337 zł. Od przyczep i naczep, o których mowa w artykule 8 punkt 5 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych 245 zł. Od autobusów, o których mowa w artykule 8 punkt 7 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych mniejszej niż 30 miejsc 1337, równej lub wyższej niż 30 1691 zł. Ustęp trzeci. Określa się stawki roczne podatku od środków transportowych. Jedynka od samochodów ciężarowych, o których mowa w artykule 8 punkt 2 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych o dopuszczalnej masie całkowitej równej lub wyższej niż 12 ton. Stawki określa załącznik nr 1 do niniejszej uchwały.
Dwójka od ciągników siodłowych i balastowych, o których mowa w artykule 8 punkt 4 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych o dopuszczalnej masie całkowitej zespołu pojazdów równej lub wyższej niż 12 ton, stawki określa załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. I od przyczep i naczep, o których mowa w artykule 8 punkt 6 ustawy o podatkach i opłatach, które łącznie z pojazdem silnikowym posiadają dopuszczalną masę całkowitą równą lub wyższą niż 12 ton, stawki określa załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała z 26 października 2012 roku nr 37/225. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Uzasadnienie. Z uzasadnienia wynika, że zastosowaliśmy tutaj stawki w wysokości, podwyższamy w stosunku do roku 2013 o 0,9%, analogicznie jak w komunikacie prezesa GUS-u i w obwieszczeniu ministra finansów z 7 sierpnia 2013 roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr 40/318 w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia trybu i zasad postępowania o udzielenie dotacji celowej spółkom wodnym, sposobu jej rozliczania oraz sposobu kontroli wykonywania zadania. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana naczelnika Andrzeja Olejnika. Nie, przepraszam, nie ten kierunek. Panią naczelnik Maję Moskwa-Nowak.
Szanowni Państwo, uchwała Rady Miejskiej w Krobi z dnia 28 października 2013 roku w sprawie określenia trybu i zasad postępowania o udzielenie dotacji celowej spółkom wodnym, sposobu jej rozliczania oraz sposobu kontroli wykonywania zadania. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 164 ust. 5c ustawy z dnia 18 lipca 2001 roku Prawo wodne uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Dotacja celowa określona niniejszą uchwałą może być udzielana spółkom wodnym z terenu gminy Krobia na następujące zadania: odmulanie dna rowów, czyszczenie i naprawa budowli na rowach, naprawa skarp rowów, wykaszanie i wygrabianie porostów ze skarp i dna rowów, karczowanie lub wycięcie drzew i krzewów ze skarp i dna rowów, usuwanie awarii drenażskich. Paragraf drugi. Rada Miejska w Krobi określi corocznie w budżecie gminy Krobia wysokość środków przeznaczonych na dotacje dla spółek wodnych na realizację zadań określonych w paragrafie pierwszym uchwały.
Paragraf trzeci. Tryb postępowania o udzielenie dotacji z budżetu gminy Krobia dla spółek wodnych z terenu gminy Krobia, sposób jej rozliczania oraz kontroli wykonywania zadania określa się w zasadach udzielania dotacji stanowiących załącznik nr 1 do uchwały. Paragraf czwarty. Określa się punkt pierwszy. Wzór wniosku o udzielenie dotacji z budżetu gminy Krobia na bieżące utrzymanie urządzeń wodnych stanowiących załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wzór sprawozdania z wykorzystania dotacji celowej udzielonej spółce wodnej z budżetu gminy Krobia na utrzymanie urządzeń wodnych stanowiących załącznik nr 3 do uchwały. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Uzasadnienie do uchwały w sprawie określenia trybu i zasad postępowania o udzielanie dotacji spółkom wodnym, sposobu jej rozliczania oraz sposobu kontroli wykonywania zadania. Z uwagi na ciągle zmieniające się stosunki wodne na terenie Wielkopolski, a tym samym i gminy Krobia, konieczna jest regulacja stosunków wodnych gleb za pomocą urządzeń melioracji szczegółowych i podstawowych, które by prawidłowo funkcjonowały, muszą być utrzymane we właściwym stanie technicznym. Wykonanie, utrzymanie oraz eksploatacja urządzeń służących m.in. do ochrony przed powodzią, melioracji wodnych i prowadzenia racjonalnej gospodarki na terenach zmeliorowanych należą do zadań spółek wodnych. Spółki te działają jako organizacje społeczne utrzymujące urządzenia melioracji szczegółowych, nie działają w celu osiągnięcia zysku. Potrzeby związane z utrzymaniem sprawności systemów melioracji wymaga coraz większych nakładów finansowych, którym rolnicy z terenu gminy Krobia nie są w stanie sprostać. Zgodnie z obecnymi uregulowaniami prawnymi spółki wodne mogą korzystać z pomocy finansowej z budżetu jednostki samorządu terytorialnego w formie dotacji udzielonej zgodnie z przepisami ustawy z dnia 18 lipca 2001 roku Prawo wodne, przeznaczonej w szczególności na bieżące utrzymanie wód i urządzeń wodnych. Celem funkcjonowania spółki wodnej jest prowadzenie działań dla zaspokajania potrzeb publicznych w dziedzinie gospodarki wodnej, dlatego podjęcie uchwały o udzieleniu dotacji celowej spółkom wodnym jest uzasadnione. Sporządziła Agnieszka Linowska. Podpisał burmistrz Krobi Sebastian Czwojda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pana Łukasza Kubiaka, przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Rozwoju Gminy, o przedstawienie opinii komisji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. W przedmiocie jakże ważnej uchwały, którą Pan Przewodniczący przed chwilą odczytał, dyskusje toczyły się, toczą i będą się toczyć tutaj zapewne długo w naszej gminie. Jak Państwo pamiętają, niedawno odbyło się spotkanie tutaj na tej sali z przewodniczącymi tutaj spółek z terenu spółek wodnych, z terenu gminy Krobia. Myślę, że wszyscy tutaj, jak jeden mąż, jesteśmy przekonani co do jednego faktu, że nikt z nas nie może być zadowolony z obecnego systemu melioracyjnego, jaki funkcjonuje na terenie naszej gminy. Stąd Propozycja, która tutaj wychodzi od samorządu gminnego, aby starać się wspomóc tutaj działania spółek wodnych na terenie naszej gminy, a docelowo jednej gminnej spółki. W związku z tym także na Komisji Rolnictwa i Rozwoju toczyły się tutaj dyskusje, aby też tutaj pozytywnie odnieść się do propozycji pana burmistrza odnośnie zaproponowania składki z hektara uchwalanej na dany rok na kwotę minimum 12 zł. Wiemy, że to tak są nieduże, nieduże środki, patrząc na potrzeby, które na tym spotkaniu, o którym mówiłem wcześniej, wszyscy z nas usłyszeli, że są bardzo duże i cały czas są niewystarczające. Wierzymy, że ten system ulegnie poprawie. Oczywiście nie stanie się to w jednym roku czy w dwóch latach, ale też chcemy między innymi tutaj dzięki tej uchwale zaproponować pewne zmiany w systemie melioracji na terenie naszej gminy. Stąd, mając na uwadze te liczne spotkania, Komisja Rolnictwa i Rozwoju na posiedzeniu w dniu dzisiejszym zaopiniowała projekt niniejszej uchwały pozytywnie przy obecności 5 członków komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Może tylko jedno zdanie pozwolę sobie powiedzieć, że to znaczy zwracamy tutaj uwagę na dobry stan urządzeń melioracji szczegółowych i podstawowych, żeby w tym względzie dopomóc, ale musimy także pamiętać o tak zwanej małej retencji, ponieważ Wielkopolska stepowieje i zadaniem i naszym, i rolników jest nie tylko odprowadzenie wody, ale zatrzymanie tej wody w różnych właśnie miejscach, ażeby ta woda służyła w takich okresach suszy, między innymi jak to jest teraz jesienią, bo tej wody spada, czy spadło stosunkowo mało. Mamy na względzie tutaj stan techniczny właśnie melioracji szczegółowej podstawowej, ale tak jak powiedziałem w pierwszym zdaniu, musimy także myśleć o małej retencji. <clears throat> Czy ktoś z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos? Nie ma? Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Celem przyjęcia uchwały nr 40/319 w sprawie określenia trybu i zasad postępowania o udzielenie dotacji celowej spółkom wodnym, sposobu jej rozliczania oraz sposobu kontroli wykonywania zadania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry.
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 33 przez 264 2013 roku Rady Miejskiej w Krobi z dnia 25 marca 2013 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu 10 ust. 2, artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 216 ust. 2 punkt 5, artykułu 220 ust. 1 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych uchwala się, co następuje. Paragraf 1 w uchwale nr 33 przez 264 przez 2013 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 25 marca 2013 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu paragraf 1 ust. 1 otrzymuje brzmienie. Udziela się pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu na rok 2013 w kwocie 119 180 zł na dofinansowanie inwestycji pod nazwą Przebudowa drogi Pijanowice. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. W dniu 25 marca 2013 roku Rada Miejska w Krobi podjęła uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej na przebudowę drogi w Pijanowicach. Po podjęciu uchwały burmistrz zawarł stosowną umowę, na podstawie której przekazano środki. Powiat Gostyń zabezpieczył w swoim budżecie również kwotę 100 tysięcy złotych. Środki te nie wystarczyły jednak na realizację całego zadania. W związku z oszczędnościami, zwrot VAT oraz niższa kwota po przetargu na innym zadaniu, na które gmina Krobia udzieliła pomocy finansowej, a dotyczyło to zakupu sprzętu do utrzymania dróg na podstawie uchwały z 28 maja 2013 roku i uzyskaniem w ten sposób przez gminę Krobia środków w kwocie 19 180 zł, proponuje się udzielić na tę kwotę powiatowi gostyńskiemu pomocy finansowej w celu zwiększenia zakresu zadania w Pijanowicach. W związku z powyższym proponuje się dokonać zmiany w uchwale podjętej w dniu 25 marca. Po podjęciu uchwały podpisany zostanie aneks do umowy dotyczący zasad przekazania i rozliczenia dotacji na przebudowę drogi w Pijanowicach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr 40 przez 320 w sprawie zmiany uchwały nr 33 przez 264 przez 2013 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 25 marca 2013 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gostyńskiemu. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały, zechce podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie Zmiany uchwały nr 30 przez 242 przez 2012 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 27 grudnia 2012 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Krobia na lata 2013-2025. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy o samorządzie gminnym oraz artykułu 226, 227, 228, 229, 230 ust. 6 ustawy z 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w związku z artykułem 121 ust. 8 oraz artykułu 122 ust. 3 z dnia 27 sierpnia 2009 roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 30 przez 242 przez 2012 w sprawie uchwalenia WPF Gminy Krobia na lata 2013-2025 dokonuje się następujących zmian. Jedynka. Załącznik nr 1 do tej uchwały w sprawie uchwalenia WPF Gminy Krobia otrzymuje brzmienie jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Dwójka. Załącznik nr 2 do wymienionej wyżej uchwały otrzymuje brzmienie jak w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie to jest, tak jak kiedyś, objaśnienie przyjętych wartości kilkustronicowe. Myślę, że nie ma konieczności czytać. Powiem Państwu tylko, że zmiany są związane ze zmianami w budżecie, które są przedmiotem też obrad dzisiejszej sesji, jak również wynikają z dostosowania kluczowych pozycji w zakresie dochodów, wyniku budżetu oraz przedsięwzięć w roku 2014, czyli do projektu budżetu, który otrzymacie Państwa za kilka dni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos? Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania celem przyjęcia uchwały nr 40 przez 321. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie gminy Krobia na rok 2013. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika Damiana Walczaka.
Podstawa prawna z ustawy o samorządzie gminy i ustawy o finansach publicznych. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian planowanych dochodów budżetu i wydatków budżetu na rok 2013 zgodnie z załącznikiem nr 1 i nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Jedynka. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu w wysokości 35 723 606 zł 19 groszy, w tym bieżące 33 514 031 36, majątkowe 2 209 574 83 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały.
Dwójka. Dochody, o których mowa, obejmują dotacje celowe na realizację zadań zleconych 4 324 023 zł 02 grosze, dotacje na realizację zadań w drodze umów lub porozumień z innymi JST 156 300 zł i dotacje i środki na finansowanie zadań ze środków unijnych 2 522 666 zł 17 groszy zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci, jedynka. Ustala się łączną kwotę wydatków w wysokości 36 858 606 zł 19 groszy, w tym bieżący 32 798 616 74, majątkowe 4 059 989 zł 45 groszy zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. I wydatki obejmują kwoty na realizację zadań z zakresu zadań zleconych 4 324 023 zł 2 grosze, na realizację zadań w drodze umów lub porozumień z innymi JST 156 300 i na programy finansowane z udziałem środków unijnych 2 076 444 zł i 49 groszy. Ustala się łączną kwotę dotacji planowanych z budżetu gminy w kwocie 2 231 113 zł, w tym dotacje dla jednostek sektora 1 609 313 zgodnie z załącznikiem nr 6a do niniejszej uchwały, w tym podmiotowe 1 060 398 oraz celowe 548 915 i dotacje dla jednostek spoza sektora finansów 621 800, w tym podmiotowe 216 300, celowe 405 500. Paragraf 5 mówi o rezerwach, które po zmianach wynoszą 658 984 zł, w tym ogólna 124 260 i dotacje celowe 534 724 zł, a w tym na zadania oświatowe 39 390, na realizację zadań z zakresu zarządzania kryzysowego 80, na cele kultury 13, inwestycyjne 9600 i z tytułu poręczeń 392 734. Paragraf 6. Jednostki pomocnicze prowadzą gospodarkę finansową w ramach budżetu. Ustala się fundusz sołecki w formie zestawienia wydatków z podziałem kwot oraz określeniem przedsięwzięcia do realizacji dla poszczególnych sołectw zgodnie z załącznikiem nr 7 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Krobi. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy jest konieczność czytania uzasadnienia do uchwały?
Dziękujemy.
Dziękuję.
Proszę pana Lecha Bema, przewodniczącego Komisji Budżetu, o przedstawienie opinii komisji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Komisja Budżetu nad projektem tej uchwały obradowała w dniu 28 października tego roku. Po jej przeanalizowaniu opiniuje ją pozytywnie, jednogłośnie przy obecności wszystkich radnych.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych pragnie zabrać głos?
Zgłoszeń nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały nr 40/322 w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie gminy Krobia na rok 2013? Proszę podnieść rękę do góry. <clears throat> Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Proszę Państwa, zrealizowaliśmy punkt 9 dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu... Przepraszam. Gdzieś się schował projekt tej uchwały. Kolejny punkt w sprawie projekt uchwały w sprawie nadania odznaczenia zasłużony dla gminy Krobia. Na podstawie artykułu 18 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 z późniejszymi zmianami, paragraf 100 ust. 2 i paragraf 101 ust. 1 uchwały nr 17/112/2008 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 18 lutego 2008 roku w sprawie statutu gminy Krobia. Dziennik Urzędowy Województwa Wielkopolskiego z 2008 roku nr 60, pozycja 1198 z późniejszymi zmianami. Uchwala się co następuje. Paragraf 1. Nadaje się odznaczenie zasłużone dla gminy Krobia Kołu Miejsko-Gminnego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych w Krobi. Paragraf 2. Wręczenie odznaczenia organizacji wymienionych w paragrafie 1 nastąpi w dniu Święta Niepodległości 11 listopada 2013 roku. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Krobi. I paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W związku z wnioskiem radnych o przyznanie odznaczenia zasłużony dla gminy Krobia Kołu Miejsko-Gminnego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych w Krobi przedkładam projekt niniejszej uchwały. Związek Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych jest największą organizacją kombatancką w Polsce. Koło w Krobi, jak i cały związek, rozpoczęło swoją działalność w 1990 roku w miejsce rozwiązanego Związku Bojowników Wolność i Demokracja. W momencie powołania liczyło 278 członków. Związek swoim zasięgiem obejmuje cały kraj i integruje w swoich szeregach żołnierzy i kombatantów skupionych w środowiskach Wojska Polskiego września 1939 roku, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, <clears throat> Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, Armii Ludowej, Polaków wcielonych do jednostek Armii Radzieckiej, a także byłych więźniów politycznych i obozów koncentracyjnych. Do związku należy także wielu członków z innych środowisk, m.in. uczestników tajnego nauczania i żołnierzy 1920 roku. Związek ma także pod opieką wdowy i wdowców kombatantów. W swoich szeregach obecnie Związek Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych Koło Krobia skupia 57 57 osób, członków oraz wdów po członkach zwyczajnych. Przez cały okres swojej działalności związek był i jest bardzo aktywny. Jest organizacją działającą.